Witam Was tutaj Nexos, witam w kolejnym odcinku. <clears throat> W dzisiejszym odcinku chciałem Was zaprosić do rozgrywki w Battlefielda 3, czyli to, co już tam kiedyś tam dawno zapowiadałem, że pogram sobie z widzami. No i właśnie dzisiaj chciałem Was zaprosić do takiej rozgrywki, która odbędzie się w poniedziałek. To będzie poniedziałek 30, czyli jutro. Jak dzisiaj się ten film pojawi, to będziecie wiedzieć, na pewno dzisiaj się pojawi. O godzinie 21. Ale dlaczego? Przecież to jest poniedziałek, godzina 21, Nexos Live. Otóż tam z Rokiem się umówiliśmy, że będzie niestety za 2 tygodnie. Tam różne takie sprawy, to jest nieważne. Live'a w poniedziałek niestety nie będzie. Dlatego postanowiłem coś zrobić w ten poniedziałek ze swoimi widzami. No i pogramy sobie w Battlefielda. I tak o. Jeżeli ktoś chce wziąć udział w tej rozgrywce, ponieważ każdy będzie mógł wziąć sobie udział, to na dole napiszcie swoje niki z gry. Tak, swoje niki z gry i z Battleloga, przepraszam. I napiszcie coś tam w stylu, że mam chęć pograć i coś takiego. Dodatkowo zaproszę do rozgrywki na Skype'ie, do nagrania. Zaproszę 3 osoby. Dlaczego tylko 3 osoby? No bo wiadomo, że przy większej ilości osób to jest nieco rzeźnia i to na nagraniu nie wygląda dosyć fajnie, więc wybiorę sobie 3 losowe, kompletnie losowe osoby. Tylko jeżeli możecie, to też napiszcie, że macie dobry mikrofon czy coś takiego i zadbajcie o to, żeby ten mikrofon nie szumiał jakoś albo jakoś, nie wiem, dobrze brzmiał, bo wiadomo, nie chcemy przez całe nagranie słyszeć takie bzzz, coś takiego. Pogramy sobie na paru mapach o godzinie 21. Zagramy chyba na normalu, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Ale o godzinie 21 pod tym filmikiem znajdzie się link do serwera, na którym będziemy grać, więc wpadajcie o 21 jutro na ten filmik i będziecie mieli od razu serwer. Tych, których dodam oczywiście także na liście, będą mieli dostęp do wejścia na ten serwer. No i co? Do zobaczenia. Cześć. Aha, jeszcze tak. Tutaj do tego będzie doklejony jeszcze kawałek mojej rozgrywki, gdzie zdobyłem sobie broń ACWR, czy coś takiego. I pomyślałem, że to będzie bardzo fajny materiał, ponieważ biegałem sobie z tubką przez całą mapę i zabijałem ludzi. Ale to już nie przedłużam. Więc do zobaczenia, miłego oglądania. Cześć! Ach, kurczę, jeszcze zapomniałem. Podobne coś odbędzie się w World of Warcraft już niedługo, więc jeżeli ktoś by chciał, to niech sobie tam przygotuje swoją postać i takie coś z World of Warcraft gra z widzami, na pewno zrobimy jakieś sobie battlegroundy czy coś takiego, ale to już później. Takie coś, że nie gramy tylko w Battlefielda, ale w WoWa też możemy sobie pograć. A więc dobra, szybko, cześć!
Okej, dzisiaj zbieramy sobie na broń, która nazywa się AC, chyba ACR, chyba jakoś tak o. O, ale wysadzony! To jest ta broń, która wymaga 20 zabić z broni przeciwpancernych i właśnie to staram się zrobić. O, ale dostałem. <laughs> To będzie ciekawy bardzo gameplay, ponieważ biegam sobie po mapie i wysadzam ludzi esmawem, więc nie wiem do końca, czy to jest broń przeciwpancerna. To jest w sumie broń przeciwpancerna. Dlaczego tutaj miało być? O, wysadzony! Lololol. To jest tak zwany noob tubing, więc nigdy tego nie róbcie, to jest bardzo wkurzające. Ale ja to muszę robić na misję, więc mi to chyba będzie wybaczone. Jako że samo EA czy DICE zmusza mnie do tego, aby podejmować takie działania. Muszę zabijać ludzi z tuby. Więc dzisiaj będzie krótki gameplay. Na początku będzie informacja. O Jezus, ktoś mnie resnął. Noob tube. Szukajmy kogoś, żeby skosić stópki. Tak ślicznie się tutaj wysadza ludzi. Już dostałem parę spamów, że... O Jezus Maria, co to było? Kici, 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 kici. Chodź, chodź, chodź. O Jezu, to jest właśnie głupie. Jeżeli zginiemy w czasie wystrzału, to ten pocisk nie leci. To jest głupi system, dziwny, zbugowany. Tak samo z granatami jest, niby rzuciłeś, ale nie rzuciłeś. O Jezu, dostał prawie. O, <laughs> ale rzeźnia. Jeszcze trochę muszę zabić ich. No pięknie. Nie no, to gościu miał spawn kill, nie, znaczy spawn, lucky spawn, czy jak to tam się nazywa. To jest taki bezsensowny gameplay. Na pewno kiedyś gdzieś go tam wrzucę. Jak będę starał się zrobić coś, tak zwany event, o którym, no dowiecie się już tam pewnie w filmie. Więc granat. Hello. Kurde, ja strzelam tymi pociskami, nawet nie wiem gdzie. Ale ta ACRW czy coś takiego to jest super broń ogólnie. O, <laughs> jak pięknie. Kurde, tak to można grać. Oni mnie tutaj tak nie lubią, mówię wam. Aj, no kurde, no widzicie? Wystrzeliłem przecież normalnie, wszystko poleciało ładnie. Ale tak to jest w tym BF-ie. BF jest taki zbugowany. Oj, oj, oj.
To teraz chętny jest na tubkę. Aj, myślałem, że tu będzie biegł. Zabijemy go w typowy, normalny sposób. Udało się. To nawet nie wiem, co to jest za broń. Odblokowałem po prostu jakąś. Więc nawet nie pytajcie się mnie. Bo ja się na broniach inżyniera niestety nie znam. Tu pewnie ktoś będzie. O Jezus, nie trafiłem, nie. Proszę nie. Tuba! O, o. <laughs> To jest bezsensowny gameplay. Nie wiem, po co ja to w ogóle wrzucam, ale nie no, w sumie pomyślałem, że to będzie taki śmieszny pomysł, żeby zrobić odcinek z tubowaniem. Ludzie, kurde, biegają i podkładają C4 i wysadzają ludzi, a ja wysadzam. No kurde, no jakim cudem on nie zginął? Jaka zawiść. Jeszcze mnie dobijał na ziemi. Bo mnie naprawdę nie lubi. To ten, którego chyba tubuję najwięcej. Oj, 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 dostałem z tyłka. No ale cóż, i tak się zdarza. Nie, nie, zobaczymy ile. Dobijemy nie więcej niż 10 minutek. Nie powinienem mówić, ile będzie trwał materiał, ale ja już tak z przyzwyczajenia. Żeby siebie kontrolować. Ja muszę nauczyć się kontrolować z czasem, żeby nie przesadzać później. O, <laughs> piękny. Kocham to. O Jezus. Ale nie, aha, myślałem, że to medyk, ale nie, to nie medyk. To mnie nie resnie niestety. Ale zobaczmy. Dobra, mam tubkę. Kici, kici. Kurde, to jest tak super. To tak wyparzyć komuś w mordę. Oj, nie. <laughs> O Boże, niechcący gościa zabiłem. Ktoś w ogóle mnie gania tutaj, chyba. No, przeładujmy tubkę, połóżmy się. Nie widział mnie, nie widział mnie, nie widział mnie. Tak. Super, super, że mnie nie widział. Może go pocisnę. Tuba! O Jezu, nie zabiłem go, no wiecie co. Ale teraz go gdzieś dorżnę. O, teraz jesteś mój. No nie. Kurde. Zabrali mi killa. No ale cóż, mam jeszcze parę pocisków. Hopa. Może gdzieś tędy przejść. Ach, te mapy, one są takie, takie bliskie. Ja się boję, że sam siebie wysadzę zaraz. Tu będzie ktoś! No nie! Jakim cudem ta... O, to jest głupie. Ten system powinien zostać poprawiony. Strzelanie jest super. Wszystko jest super. Tylko wszelkiej maści ładunki wybuchowe działają w taki sposób, że aż no żal. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzieś tutaj musi być.
Jest! No co? No dostał od razu centralnie na pysk. <laughs> I o tym mówię. Kurde, chyba nigdy nie zdobędę tej broni. A muszę, bo jest super raśna. Z tego co słyszałem i z tego wyglądu i w ogóle. Jakoś mi przypadła do gustu. Jest! Tuba w ryj! Tuba, dziwko. Kurde, ja to powinien być hunter, tu ze snajperą <laughs> latać, a nie. Ale dobra, to też w sumie pewnego rodzaju jest przyjemne. No kurde, i czego nie zabiłem, no widzicie. <laughs> To jest właśnie to. Możecie sobie zobaczyć, jak to działa teraz z tym strzelaniem. Dlatego w Bad Company, w Battlefield Bad Company, to tubowanie ludzi było trudne. Naprawdę, tutaj stwierdzam, iż to było trudne. I byłem pełen podziwu dla ludzi, którzy w Battlefieldzie trójce tubują tak ładnie. Bo to jest trudne, no kurde, ja tak sobie tutaj chodzę, strzelam, ale coś mi nie idzie. Schowałem się za łóżkiem dyskretnie. Nexos wychodzi i tuba w ryj! Tylko mam pistolet. Trzeba przeładować koniecznie. I teraz trzeba gdzieś tu kogoś naprawdę tak solidnie komuś wyparzyć, żeby gość się... O, tu będzie ktoś, tu na pewno będzie ktoś. O, jest! <laughs> ACRW! Piękne, to jest piękne po prostu. Ale jeszcze chyba ostatnią tubę założę komuś. I się żegnamy. Oj, oj, plecy. O Jezu. Dobra, więc... No nie, no patrzcie, widzicie? Tak, jestem postrzywanym i gotowy do akcji. Co to było? Wow. Ostatnia tuba. To będzie pożegnalna tuba w ryj! <laughs> Ale jestem zły. Ale jestem zły. <laughs> Zgincie. Ale piękne, akurat zawsze i tu macie, zawsze pod koniec będziecie mieli super akcję. Nexos wam to obiecuje, bo jak chcę się pożegnać, to wtedy dopiero zaczynam ładnie grać. Więc... A ten śmiech to nie był taki naturalny śmiech, ja się tak nie śmieję, to jest wymuszany śmiech, który robię na potrzeby materiału. <laughs> Mój normalny śmiech brzmi inaczej. Kurde, ostatnią tubkę chcę założyć, ostatnią tubkę, szybko, szybko, szybko. Oj, to nasz. Ostatnia szybka tuba. Moja tuba. <laughs> If you know what I mean. O, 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 o. What the fuck? Nie ma dźwięku, ej. Ej, dźwięk się skończył. Halo? Halo?